Cześć fani Gosi Dziedzic, serdecznie Was pozdrawiam. Niektórzy moi fani pytali mnie, czy posiadam, czy będę miała, pokaż, pokażę lalki Kraina Lodu dwa w kolekcji. <clears throat> Właśnie dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmem, serdecznie Was pozdrawiam. Mianowicie dotyczy on filmu Walt Disney. Pamiętam pierwszą część, Let It Go, Elsę, bardzo piękna piosenka, Kraina Lodu, czyli Frozen. Teraz mamy kontynuację w kinach tego pięknego filmu, tego pięknego, pięknego, klasycznego disneyowskiego hitu Kraina Lodu. Teraz mamy w kinach właśnie weszła Kraina Lodu dwa. Jeszcze nie widziałam filmu. Z niecierpliwością czekam, aż film będzie na D V D albo do ściągnięcia w internecie. Mianowicie co do Krainy Lodu, nie wiem, jaka jest druga część filmu, widziałam zwiastun, wydaje mi się, że będzie bardzo piękny. Ale wiem, że wyszła już, wyszły już lalki. U nas nie robi firma Disney Store lalek, ale robi Hasbro. I firmy Hasbro są, wyszły laleczki z Krainy Lodu. Aczkolwiek mam dwie lalki, Annę i Elsę. Chcę wam właśnie je pokazać. To jest Elza z Krainy Lodu dwa. Jest ona lalką śpiewającą.
Z każdym dniem jest trochę trudniej, moc się wzmaga niczym wiatr. Ciąga mnie, by ruszyć chcę na nowy szlak. Ten nieznany świat, ten nieznany świat, ten nieznany świat.
Lalka wygląda pięknie, pięknie. Jest wzorowana na filmie yy, Disney Kraina Lodu właśnie dwa. To są lalki. Wyszło różne, dużo tych lalek. Ta podobała mi się najbardziej. Pod, na początku, słuchajcie, podobała mi się seria e, Krainy Lodu, aczkolwiek ta jest, ta jest lep, ta, taka z lepszawych tych lalek, bo śpiewa. E, e, jeszcze Wam pokażę Anię, bo nie obyłoby się bez ślicznej, rudowłosej Ani. Również śpiewa jakąś kołysankę, jeszcze nie wiem jak ładnie, co, bo
Że to ma sens. Zrobię krok, potem dwa, choćbym więcej nie mogła nic. Z każdym dniem jest trochę trudniej, moc się wzmaga niczym wiatr. Ciąga mnie, by ruszyć chcę na nowy szlak. Ten nieznany świat, ma sens. Ten nieznany świat, ten nieznany świat.
Koniec. Lecz to ma sens.
Laleczki są teraz bardzo tanio w Biedronce nabyłam. Są tanie te laleczki, są śliczne, są firmy Hasbro. Nóżki mają zginane jak Jasminda, którą pokazywałam poprzednio. Elsa ma też piękne lodowe buty i zginane nogi. Chciałam Wam też powiedzieć, że oglądałam laleczki właśnie Frozen dwa, Kraina Lodu dwa, Hair, bo wyszły takie Anna i Elsa z bardzo długimi włosami, takimi gdzieś dotąd. Ja oglądałam, pozwalałam sobie w Carrefourze, w takim markecie jednym, nie powiem w którym miejscu, otworzyć pudełka tych lalek, mimo że nie zapłaciłam, ponieważ bałam się, bo te lalki były po sto dziewiętnaście złotych, płacić, kurwa mać, takie, przepraszam za wyrażenie, takie pieniądze. I bardzo dobrze zrobiłam, moim zdaniem, bo jak otworzyłam pudełko, szok. Lalka Kraina Lodu z tym takim do zaplatania warkoczy. Elza i Anna mają strasznie cienkie włosy. Jeszcze Elza ma też cienkie, ładny kolor, że białe, ale Anna to już gehenna, jakie ma krótkie włosy. Tfu, jakie ma długie, cienkie, długie włosy mają, nie powiem, ale szok, jakie ma cieniutkie włosy, cieniusieńkie. I tyle pieniędzy. Tu się Hasbro nie postarała, natomiast te są rewelacyjne. Anna i Elsa.
Mama miała rację, że to zauważyła.
Właśnie to moja mama powiedziała, miała rację, że zauważyła, zna się dobrze. O. Anna i Elsa. To są laleczki Kraina Lodu dwa. I z, z, z utęsknieniem czekam, słuchajcie, na nowy, na ten film, kiedy będzie na D V D, bo do kina to nie bardzo chcę, strata pieniędzy trochę na bilety i ja wolę w domu oglądać. Mam duży telewizor, mam komputer, także yy, chcę oglądać, ja lubię oglądać w domu. Zawsze mogę coś przekąsić. Elsa i Anna z Krainy dwa filmu. Kraina dwa. Także nie wiem, czy Wam się też podobają te lalki z długimi włosami, ale mnie się te podobają bardzo. Są śpiewające i są śliczne. Te na przykład w Carrefourze już wykupili, natomiast tamte stoją. Ale tamte mają strasznie cienkie włosy, dlatego ja tamtych nie biorę. Wolałam się śpiewające. Dolls Collection Kraina Lodu dwa Gosi. Anna i Elsa. Elsa ma, ta Anna ma piękne, rude, rude włoski. Dolls Collection Anna. Dolls Collection Elza. Kraina Lodu dwa, lalki śpiewające po polsku. Cześć! Komentarze, jak wam się podobało.